Zapraszam. Chciałam Wam pokazać luksusową nieruchomość wykończoną w stylu amerykańskim. Zobaczcie. Zapraszam do bardzo przytulnego pokoju dziennego, który ma doskonały widok na Giewont i wyjście na taras. Znajduje się tutaj gniazdo domowego ciepła. W tak dużej jadalni bez problemu ugościsz całą rodzinę. Mieści się tutaj nawet 8 osób. Można przyrządzić przytulne przyjęcie i spędzić świetnie czas. Zobaczcie kuchnię, która znajduje się zaraz koło jadalni. Wykończona oczywiście gustownie. Jak widać, amerykański styl w każdym detalu. W całym domu parkiety, schody i balustrady są wykończone z drewna dębowego. Zobaczcie tą sypialnię. Z łóżka widać Giewont. Przy sypialni oczywiście znajduje się łazienka. Nie zgadniecie, co to jest. Wsyp na pranie. W każdej łazience znajduje się taki wsyp na pranie i gospodynie będą zachwycone tym rozwiązaniem. Na każdym piętrze znajduje się łazienka. Każda z nich wykończona w innym stylu. W domu znajduje się 5 gościnnych sypialni. Zobaczcie, jak są gustownie urządzone.
Znajdujemy się w kolejnej kuchni w tym budynku. Jest ona na poziomie ogrodu, wykończona w stylu góralskim, meble drewniane, a także znajdziecie tutaj piękny kaflowy piec. Obok jest sala kominkowa, w której też można oddać się wyciszeniu i relaksowi. Pójdziemy teraz do odseparowanej części budynku, która ma osobne wejście, w której znajdują się 3 apartamenty, z których można czerpać zyski, wynajmując turystycznie lub też długoterminowo. Każdy z nich ma antresolę, aneks kuchenny i własną łazienkę. A co najważniejsze, widok na góry. Chciałam powiedzieć o kilku parametrach technicznych budynku. Został oddany do użytku w 2015 roku, wykończony z wysokiej klasy materiałów budowlanych. Jak widać, każdy centymetr jest doskonale przemyślany i wykończony. Od kamieniarki przy płocie po elewację zewnętrzną budynku. Jest on ocieplony 15-centymetrowym styropianem, dach pokryty blachodachówką, piękne rzeźbione barierki przy każdym balkonie. Nieruchomość jest tak usytuowana, że są dwie drogi dojazdowe. Dzięki temu też mamy garaż wylotowy z dwóch stron. Budynek ogrzewany jest na dwa sposoby. Znajduje się kocioł na ekogroszek, a także ekologiczny piec gazowy podłączony w zeszłym roku. W budynku są także pomieszczenia gospodarcze, takie jak pralnia, spiżarka i narciarnia. Zapraszam na prezentację tej wyjątkowej nieruchomości. Sandra Stoch, 791 726 726.